Druga kolejka Ligi Fanów. No i mecz na szczycie drugiej ligi, AKS Joker kontra Sainz Jurand 2. Ze mną Jakub Horoszkiewicz, tym razem nie kapitan Gabriel, wyznaczony tutaj przez właśnie swojego brata. Trzy bramki na koncie. Na jak z twojej perspektywy wyglądało to spotkanie?
No, pierwsza połowa taka, żeby zapoznać się z przeciwnikiem, bym powiedział.
Nie uciekaj, nie uciekaj, bo cię nie będzie widać.
Dobra, 2-2, taki myślę, że sprawiedliwy wynik w pierwszej połowie, chociaż mieliśmy więcej sytuacji. Początek drugiej to myślę, że każdy się zgodzi, totalna dominacja z naszej strony. Pokazaliśmy, jak chcemy grać w piłkę, jak powinniśmy grać w piłkę. No później no coś poszło nie tak, 5 bramek, w ile tam było? 5 minut jakoś i niestety remis. No.
Czyli jesteście źli na siebie, czy rozgoryczeni, czy jakie teraz uczucie są w twojej głowie po tym meczu?
W mojej głowie zawiedziony jestem. No i zły, no wszyscy są źli. Tutaj też emocje z linii nie pomagały, ponieważ dużo negatywnych płynęło, komunikatów, jak i emocji. No ale co, no walczymy dalej.
Cel jest tutaj jeden, żeby wygrać tą drugą ligę i trochę odbudować się no, po tym spadku w Play Arenie. No, myślę, że no, potrzebujecie zwycięstw, żeby właśnie te morale poszły w górę.
Tak, gramy w drugiej lidze ze względu na to, żeby odzyskać radość z gry, bo w pierwszej lidze no to niestety no, same złe emocje były i z każdego meczu wracaliśmy źli, smutni i chcemy po prostu na nowo złapać to coś i może kiedyś w pierwszej lidze jeszcze zawojować.
No jak Ci się podoba tutaj w Lidze Fanów? Organizacyjnie, boiska, coś byś tutaj wyróżnił, coś byś skrytykował?
Moim zdaniem super, sam obiekt jest mega dla mnie. Fajne jest to, że 3 boiska, szybka gra jest, nie trzeba czekać. No i co, no pod balonem to tak jak no, nie pada, nie wieje, tak jak teraz warunki by pewnie odwołały całe zawody, a tutaj niezależnie od pogody gramy.
Nie pada, nie wieje. Dobrze, czego Wam życzyć w kolejnym spotkaniu?
Zwycięstwa.
Tylko. Czy radości z gry?
Tylko, tylko, tylko po to przyjeżdżamy. To zwycięstwo.
Dobrze.
Jak będzie zwycięstwo, będzie też radość na pewno.
To będzie radość.
Tak jest.
Dobra, dzięki śliczne.
Dzięki.